Eluwa Bamblerkuwa, z tej strony Bamblerka. Jak sami widzicie, jestem w więzieniu, i w sumie to nie wiem, jak się tu znalazłam, obejrzcie poprzedni odcinek, bo ja nic nie pamiętam. Halo, jest tu ktoś?
Ej, ty tam, odsuń się od tych krat.
Czy ty jesteś bólem?
Nie, krasnoludkiem.
Co ja tu robię?
Wkrótce się dowiesz, a teraz wstawaj, idziesz ze mną.
Dokąd?
Nie pytaj tyle, tylko chodź.
Co to jest za miejsce?
Chyba mówiłem ci coś na temat zadawania pytań. Za mną.
Witaj, Bamblerko.
Kim ty jesteś?
Jestem przywódcą bólów i pragnę cię powitać w naszej bazie. Pewnie jak sama się zorientowałaś, jesteśmy w innym wymiarze. Jakbyś była ciekawa, to jest to wymiar Minecraft. Pamiętasz, jak się tu znalazłaś?
No właśnie, chodzi o to, że niezbyt pamiętam, co się działo ostatnio.
W sumie to może i nawet lepiej.
Ale co teraz będzie dalej?
Ależ ty jesteś ciekawska. Spokojnie. Musisz się oszczędzać. Chodź, przejdziemy się. Widzisz ten meteoryt?
Chodzi tutaj o ten czerwony, co leży w ziemi?
Tak, to właśnie on stworzył tę dziurę. Kiedy przybyliśmy na te tereny, znaleźliśmy ten kanion wraz z tym meteorytem.
Jakiś mały się wydaje.
Też na początku tak myślałem, ale szybko się zorientowałem, że w sumie jest to możliwe, żeby takie małe coś stworzyło taką dziurę.
Jak to jest, że jesteście bulami z Brawl Stars, ale macie swoją twierdzę w innym wymiarze?
To bardzo proste, ten wymiar jest nasz. Nie latają tu inni brawlerzy. Tutaj jesteśmy panami tego świata.
Chcesz mi powiedzieć, że nikt ten wymiar nie zamieszkuje?
Zamieszkiwał, owszem, ale chodź, coś ci pokażę. To jedne z gatunków, które zamieszkiwały te tereny. Tutaj mamy na przykład akurat dwa okazy tych świń. Ale gwarantuję ci, że całą resztę wymordowaliśmy. Zostały nam tylko te dwie sztuki do eksperymentów. Tak samo wieśniacy. Cały czas próbujemy dojść, które z nich to kobieta, a które to mężczyzna.
Eksperymentujecie na nich?
Eksperymentowanie na innych źle mi się kojarzy. Raczej robimy dla nich przysługę. Innych zabiliśmy, ale je zostawiliśmy i dajemy im żyć w zamian za pomoc nam w naszych badaniach.
Czy na mnie też macie zamiar robić badania?
A czemu pytasz?
A nieważne. Co to był za komin i posąg?
Tym na razie się nie interesuj.
Czyli co będzie dalej ze mną?
Wrócisz do celi i spokojnie tam sobie posiedzisz. Zabrać ją.
Widzieliście tamtą wentylację? Może to nią uda mi się uciec. Dajcie znać w komentarzach, czy jest to dobry pomysł. A na razie się z wami żegnam. Widzimy się jutro o 18:00.